Kolejny pożar stogu. W nocy ze środy na czwartek strażacy gasili sprasowaną słomę w okolicach podrawickich Kątów. To już ósmy pożar stogu w tym roku.
Paliło się na terenie trzech gmin powiatu rawickiego, a mianowicie gminy Bojanowo, Rawicz i Miejska Górka. Pożary stert, słomy lub też siana miały miejsce w Czechnowie, w Golinie Wielkiej, Wydartowie Drugim, Łaszczynie, Roszkówku, Roszkowie oraz w Dębnie Polskim. Spaleniu uległo w sumie około tysiąc trzysta tak zwanych balotów. Właściciele oszacowali straty na łączną kwotę ponad dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. W działaniach ratowniczych zaangażowanych było stu siedemnastu strażaków i dwadzieścia dziewięć wozów bojowych. Akcje strażackie trwały łącznie przez czterdzieści cztery godziny. Z uwagi na to, że sterty były usytuowane w polu, nie było zagrożenia dla budynków. Niemniej w jednym przypadku ogień mógł przedostać się na zboże na pniu, które rosło w pobliżu, a w dwóch innych na sąsiednie sterty.
Policja i Straż Pożarna podejrzewa celowe podpalenia. We wszystkich przypadkach prowadzone są dochodzenia. Ujęto już dwóch sprawców.
Mamy zatrzymanego dziewiętnastolatka, mieszkańca Rawicza, który odpowie za podpalenie stogów znajdujących się w miejscowości Łaszczyn oraz też w miejscowości Dębno Polskie. Straty tutaj zostały wycenione na około trzynaście tysięcy złotych. Jest zatrzymany również dwudziestoośmioletni mieszkaniec Bojanowa. Mężczyzna ten odpowie za podpalenie stogów w miejscowości Golina Wielka, gdzie straty zostały wycenione na około sześćdziesiąt tysięcy złotych. Wszystkie te zdarzenia są prowadzone pod kątem zniszczenia mienia na wniosek osoby pokrzywdzonej i grozi za nie do pięciu lat pozbawienia wolności.